Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Gdy matka jego Maryja była już poślubiona Józefowi, okazała się brzemienną za sprawą Ducha Świętego, zanim oboje się zeszli. Józef, jej mąż, ponieważ był sprawiedliwy i chciał jej oszczędzić niesławy, postanowił skrycie ją oddalić. Gdy już to obmyślił, anioł Pana ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć Maryi, twojej żony, bo poczęte w niej jest z Ducha Świętego. Urodzi syna i nazwiesz go imieniem Jezus, bo on wybawi swój lud z ich grzechów. A to wszystko się stało, aby spełniło się słowo wypowiedziane przez Pana poprzez proroka. Oto dziewica pocznie i urodzi syna i nazwą go imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Gdy Józef wstał po tym śnie, uczynił, jak mu nakazał anioł Pana. Przyjął swą żonę. Ta dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją wczorajszej, czyli zaraz po tym rodowodzie, który słyszeliśmy wczoraj i którego znaczenie starałem się wczoraj jakoś wyjaśnić. Zaraz po tym Mateusz pisze, jak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. W odróżnieniu do Łukasza, co będziemy też w najbliższych dniach słyszeć, w odróżnieniu do Łukasza Mateusz nie opisuje tych okoliczności w postaci właśnie tego miejsca, gdzie się Pan Jezus urodził, nie? Tej stajenki, czy nie opisuje jakby samych jako takich narodzin, nie? Tylko koncentruje się na przyjęciu Jezusa przez Józefa.
Myślę, że to jest, znaczy z jednej strony jest to po prostu taka bardzo życiowa historia, sytuacja. Wiadomo, że to nie było łatwe, nie, dla Józefa, że poślubiona mu kobieta, z którą jeszcze nie zamieszkał, dzisiaj byśmy powiedzieli bardziej narzeczona, chociaż w tamtych realiach to już byli sobie poślubieni, ale jeszcze czekali właśnie na ten moment zamieszkania razem. Rzeczywiście taki był wtedy zwyczaj, nie? Że jakby ślub był dwuetapowy. I właśnie Józef dowiaduje się, że ta de facto jego żona spodziewa się dziecka. No więc pierwsza myśl, widocznie jednak Maryja chce być z jakimś innym mężczyzną, skoro ma dziecko, nie z nim. No i w całej swojej takiej prawości, takiej też miłości po prostu, myślę, nie, do Maryi, w całej swojej szlachetności, Józef nie robi z tego jakiegoś problemu, w sensie nie ogłasza, że Maryja go zdradziła, że okazała się niewierna. Wiadomo, jakie wtedy byłyby tego konsekwencje, być może nawet, nie? Maryja byłaby ukamienowana za to. No a przynajmniej no, spotkałoby ją jakieś odtrącenie, odrzucenie przez ówczesną społeczność. Więc żeby do tego nie dopuścić, Józef postanawia potajemnie jakby sam się jakby odsunąć od Maryi, nie? Czyli wziąć na siebie to, że on po prostu on porzuca Maryję, by ona mogła właśnie być z tym mężczyzną, z którym ma dziecko. No i właśnie nie? W sposób jakiś tajemniczy, żeby nie powiedzieć cudowny, Bóg wyjaśnia Józefowi, o co chodzi, że tutaj nie doszło do żadnej zdrady małżeńskiej. Tak, ale właśnie, myślę, że ważniejsze w tym wszystkim, obok tej właśnie historii takiej życiowej, tego, co się przytrafiło jakby Józefowi, co on przeżywał, ważniejsze jest w ogóle to przyjęcie Jezusa. Myślę, że Józef może być w tej dzisiejszej Ewangelii symbolem jakby każdego z nas. Każdego, kto ma jakiś opór, lęk przed przyjęciem Jezusa.
Nie bój się. To są, nie wiem, myślę, że nieprzypadkowe słowa skierowane właśnie dzisiaj. Ja je odbieram osobiście, jako skierowane do mnie. Nie bój się przyjąć Maryi, a wraz z nią Jezusa. Nie bój się przyjąć Maryi, by przyjąć Jezusa, bo On jest Emanuelem, czyli Bogiem z nami. On chce być Bogiem z tobą. On jest Bogiem z tobą. On tak naprawdę nigdy cię nie opuścił i nie opuści, nie zostawi. Niestety tak w takim dość popularnym nauczaniu, w takiej, myślę, dominującej może nawet formie nauczania w Kościele jest zawarty taki przekaz, że jeżeli my jakoś bardzo nagrzeszymy, to Bóg już nie jest z nami. Jest ta koncepcja teologiczna, która, no owszem, można się dopatrzyć jakichś korzeni tej koncepcji w Piśmie Świętym, ale to jest koncepcja teologiczna, nie? Która zrodziła się stosunkowo późno w Kościele, nie wiem dokładnie w którym momencie, ale na pewno nie w samych początkach Kościoła i na pewno nie ma o tym żadnej wzmianki takiej wprost, nie, w Piśmie Świętym. Mam na myśli koncepcję tak zwanej łaski uświęcającej. I sama koncepcja nie jest głupia, nie? Natomiast ona niesie ze sobą takie pewne niebezpieczeństwo właśnie takiego myślenia, że wraz z utratą łaski, już z tak zwaną utratą łaski uświęcającej, że Bóg już nie jest z nami. I ja muszę teraz o własnych siłach jakby, nie, wrócić do Boga, ukorzyć się, przeprosić, bardzo tak mocno jeszcze, nie? Tak szczerze, tak wyraziście bym powiedział, nie? Żeby Bóg zechciał znowu być z nami. To na pewno nie jest prawda. Gdyby tak ktoś myślał, to na pewno nie jest to myślenie oparte na Słowie Bożym, na objawieniu. Ja co do tego jestem w pełni przekonany. Bóg jest z nami obojętnie, co robimy, jak postępujemy.
I to jest, nawet bym powiedział, że im bardziej grzeszymy, jeśli nam się przytrafi właśnie takie, nie, zagubienie, odejście od Chrystusa, to tym bardziej potrzebujemy świadomości, że Bóg jest z nami. On nigdy nas nie zostawia. Nigdy nie opuszcza. Bo gdyby opuścił, to nasz powrót byłby w ogóle niemożliwy. Tak, byłby niemożliwy powrót. Tak. Zresztą pamiętamy wszyscy, nie? Choćby przypowieść o zagubionej owcy, o pasterzu, który zostawia 99 owiec i idzie za tą jedną zagubioną. Tak, to jest właśnie dokładnie to. Bóg jest zawsze z nami. Też Bóg jest z nami, kiedy doświadczamy jakichś trudnych rzeczy, kiedy cierpimy. I właśnie pojawia nam się czasem pytanie, kiedy, jak to mówimy potocznie, świat nam się wali, dzieje się coś strasznego w naszym życiu i pytamy się, gdzie jest Bóg? <laughs> Właśnie On jest z tobą i On doświadcza z tobą, ze mną tego, czego ja doświadczam, czego ty doświadczasz. Jego to tak samo boli. Tak, jego też boli. Ludzie pytają dzisiaj, gdzie był Bóg, kiedy ludzie byli tak potwornie traktowani w obozach koncentracyjnych niemieckich, obozach koncentracyjnych w czasie II wojny światowej. Gdzie był Bóg? No właśnie, był tam. On też cierpiał, on też był tak potwornie traktowany, maltretowany. On czuł dokładnie to wszystko, co ci ludzie, co każdy z tych ludzi z osobna, on to wszystko czuł w sobie. Tak. On w sobie doświadczał tego wszystkiego, tych wszystkich okrucieństw, okropności, których ludzie doświadczyli kiedykolwiek w historii. On tego doświadczył, bo On jest zawsze z nami. Dlatego weź Go świadomie, przyjmij, nie bój się. On ci nie zagraża, On ci nie chce odebrać wolności. On nie chce niczego ci zabrać. Absolutnie nie. Będąc z Nim dalej jesteś wolny, zawsze możesz robić, co chcesz. Zawsze możesz robić, co chcesz. Nie bój się.
Tak, no myślę, że to jest takie, no cały czas mnie to zadziwia, nie? To sformułowanie, te słowa skierowane do Józefa. Nie bój się przyjąć Maryi. Tak. Bo pewnie Józef miał pewne podstawy się bać, nie? W tym sensie, że jego życie jednak wtedy on był tego świadom, że potoczy się inaczej niż on sobie zamierzał, niż planował. Ale właśnie nie bójmy się przyjmować Boga do naszego życia, nawet jeśli to będzie skutkować tym, że nasze życie przez to potoczy się inaczej, niż my sobie planowaliśmy, bo to, co się potoczy właśnie, nie? To, co się wydarzy na skutek tego, że jesteśmy z Nim, z Bogiem, że Go przyjęliśmy, nie? Nie tylko On jest z nami, ale my Go naprawdę przyjęliśmy, jak Józef przyjął Maryję z Jezusem, to, co się na skutek tego w naszym życiu wydarzy, będzie piękne. Takie jest moje doświadczenie. Tak. Bóg nie przychodzi nam niczego zabrać, natomiast przynosi wnieść do naszego życia jakąś piękną historię, coś niesamowitego. Dlatego nie bójmy się przyjmować Jezusa.